Dobra, właśnie jest teraz ta pora, kiedy jedziemy sobie do roboty. Jestem ja, jest Rafał, a tam reszta paki.
Witamy.
Bum.
Reszta ekipy.
I czekamy na busa i zaraz lecimy w tripa na pole. Tak?
Yo, lecimy.
A tutaj widzicie dziadka, znaczy nie, ojca szefa. To jest ojciec szefa, tutaj chłop sobie pracuje normalnie. No, on ma łatwiejszą robotę od nas, my mamy troszeczkę cięższą. No nic, widzimy się zaraz, bus po nas jedzie. Już nawet chyba słychać. Nie, to nie bus jeszcze, ale zaraz.
Kolego.
No i właśnie wchodzimy tutaj do roboty, tak jedziemy. Jedziemy na dwie, na dwie tury. Dziewczyny wchodzą, my za dziewczynami. Weź Rafał, wejdź drugi. Za mną znaczy, żebyś zamknął drzwi, ja to pokażę. No, tak to wygląda. I tak jedziemy właśnie na robotę. No, musimy mieć maski, ale nie trzeba tych masek, nie? Tak naprawdę. No i co? I ludzie wychodzą sobie. I lecimy. Szef sprawdza truskawki, czy truskaweczki są w porządku. Niech se sprawdza. A my lecimy na robotę. Tam są nasi ludzie. Oni już sobie pracują. Zaczęli szybciej troszeczkę od nas. I mają przewagę, ale my to nadrobimy. Bez problemu. No i piękny krajobraz Bawaria. Widzicie. No, a szef jedzie. Przyjedzie zaraz traktorkiem i będzie nam skrzynki rzucał, a my musimy pracować.
Różowe idą do tego, do skrzyneczek i taką, jak widzisz, że jest po deszczu, idzie od razu do wyrzucenia, bo ona się nie nadaje po prostu.
Okej.
Jak wiesz z tyłu krzak, to podkładaj rękę tak pod spód, pod pętę i sobie po prostu będziesz go odchylał, żeby tam w rajce nic nie zostawało.
Kolega pierwsza minu- pierwsze minuty na polu idzie bardzo dobrze. Już ma no prawie cztery szalki.
Bardzo dobrze.
Jak się sumuje, może będą dwie. No, jak na razie pomału.
Pomału do celu, jak to mówią.
Dasz radę, jak myślisz?
Myślę, że wytrzymam. Jestem w sumie taki, co jak się zawezmę, to wytrzymam, to dam radę.
Myślisz, że wy... Ale Kamil też mówi, że wytrzyma.
Ja nie Kamil, ja Krystian, pamiętaj.
Elegancko. No i pięknie, dobra, lecimy rwać. Cześć wszystkim, wróciliśmy dopiero z pola po sześciu i pół godzinach. Mieliśmy na godzinę szóstą. Jest godzina dwunasta czterdzieści, może dwunasta pięćdziesiąt. Od razu chciałem dla was nagrać tutaj vloga. Dzisiejszy dzień był mega ciężki, bardzo mega. Aż musiałem sobie nałożyć pas, bo normalnie nie daję rady. Jest ciężko, nie? Czuję.
Zerwałem dzisiaj dwadzieścia sześć skrzynek. No, w przeciągu sześć i pół godziny. sześć, sześć i pół godziny. Jest to yy, no, dobry wynik, bardzo dobry. Nie wiem, czy nie przypadkiem najlepszy jest tutaj z, z tego dnia. Akurat. A, zapomniałem właśnie skreślić. Skreślić, bo dzisiaj mamy poniedziałek, dwunastego. E, mamy trzy godzinki przerwy i dzisiaj pewnie jeszcze z pięć godzin zrobimy, albo sześć, bo ostatnio padało. Dzisiaj mamy spoko pogodę, to myślę, że dzisiaj możemy dłużej posiedzieć na polu. No, dzisiejszy cel to jest czterdzieści pięć skrzynek. Nie wiem, czy się uda. Zrobiłem osiem skrzynek ponad normę, bo sześć godzin razy trzy to jest osiemnaście. Ja zrobiłem dwadzieścia sześć skrzynek, czyli wychodzi osiem skrzynek ponad psychika. Za każdą skrzynkę normowaną ponad normę jest płacone euro siedemdziesiąt. No, czyli, czyli profit.
Chyba już.
Drodzy widzowie, niestety kombajn leciał, leciał i się rozleciał. Amol miał być do picia, jakby nic nie było na rano. Niestety będzie smarowanie. Także zaczynamy.
Aha! O kurde.
Boże. Piękna blondynka, piękna blondynka, nie patrzę. Bleh.
Widzowie, dwadzieścia sześć skrzynek w sześć godzin. A Rafał ile?
O, ja to mniej, bo mi nie pierdolnęło nic.
Witam ponownie. Ten sam dzień. Jesteśmy właśnie w sklepie. Znaczy przy sklepie, dopiero zaparkowałem. Idziemy zrobić zakupki jakieś. Jest to E D K. No i co? No wszędzie niemieckie samochody, czeskie, a tutaj jeden taki, kurde, z Polski, jeszcze z drugiego końca Polski. No śmiesznie, śmiesznie. Także co, idziemy do sklepu. Trzeba właśnie, nie, nie wspomniałem, w Niemczech podczas tej pandemii koniecznie trzeba mieć maseczkę, no i co? No to maseczkę trzeba nałożyć. No ale nie nałożę jej, bo trzymam kamerę, także no ostro. Dobra, widzimy się później.
Ja nie mówię na
Chuj, to zrobimy w domu. <laughs>
No i wracamy ze sklepu właśnie. Mamy załadunek pełny. Mamy tutaj, plus jeszcze tu. No tu jest tego dużo więcej. No ale chuj w to. No tu mieszkają sobie dziewczyny, my idziemy sobie do naszej chaty. Żyjemy sobie tak. Dzień dobry. No tak tutaj wygląda, tak pięknie. Bardzo ładnie. Tutaj wieszamy pranie. Cyk, a tam siedzą panie.
No. No i to jest nasza chata. Tu sobie schodzimy na dół. Cyk, cyk. I wchodzimy sobie. To nasz cały nabytek, co kupiliśmy. Tam jeszcze parę rzeczy, no ale najważniejsze. Winka, Hugoski. Euro dziewiętnaście za sztukę. Opłacalne. Cześć. Dawno nie nagrywałem dla Was żadnych odcinków, ale niestety były przykre sytuacje, ponieważ pracowało nas dwadzieścia osiem osób około, tak, bodajże dwadzieścia osiem. Ale niestety przyszła taka pora, że szef musiał zwolnić jedenaście osób. I w tych jedenastu osobach niestety był Rafał. Jako że przyjechałem z Rafałem, chciałem też z nim razem wracać, ale Rafał sobie załatwił pracę w Holandii. Już za, za, za sześć dni ma być w Holandii w pracy. Ja natomiast nie mogę z nim jechać, ponieważ mam wesele. Dos-, dosłownie za miesiąc. Za miesiąc mam wesele, a Rafał jedzie na dłuższy okres czasu, jeszcze przez agencję. Dlatego ja stwierdziłem, że ja sobie jeszcze zostanę tutaj, troszeczkę dorobię, żeby chociaż podróż się zwróciła. No ale to nie koniec problemów. Kolejny problem jest taki, że jesteśmy tysiąc dwieście, znaczy jesteśmy, jestem tysiąc dwieście kilometrów od domu, a mi w samochodzie zepsuło się sprzęgło. No niestety, zdarza się. Nie wiem teraz, co zrobić. Czy warto zostawić samochód tutaj gdzieś i już po prostu po niego nie wracać? Czy sprzedać go na jakimś złomie niemieckim? Nie wiem, nie mam pojęcia. Jestem zdenerwowany, zszokowany. Będę próbował coś działać, po prostu klikam sprzęgło i one idzie tak luźno, że no po prostu nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co się może dziać z tym samochodem. Uff. Ciężki okres, dlatego no, pozdrawiam wszystkich. No i co? Do zobaczenia. Witamy Państwa serdecznie. To jest Rafała ostatnia godzina, nie, sorry, ostatnie trzy godziny pracy Rafała, bo niestety Rafał musi jechać do domu. Tak jak mu wspominałem już dzisiaj, jedenaście osób niestety musi jechać do domu, bo po prostu biznes nie opłaca się. Pogoda wszystko zniszczyła, truskawka też zwiędła, zepsuła się i teraz będą tylko pracy na godzinę. No i resztę powie Rafał.
No niestety. Miało być dobrze, wyszło jak zwykle. W życiu są wzloty i upadki, no ale niestety trzeba lecieć dalej. Człowiek wróci, poszuka sobie czegoś innego. Odbębnić, spakować się i <laughs> ogarnąć busa. Tyle. Pozdro.
Pozdro.
Ostatnie układanie skrzyneczek. Rafał będzie układał szalki. Jest jedna. I druga. Trzecia. Trzymaj i powiedz jeszcze parę rzeczy.
I idziemy do pracy, ostatni dzień rodacy.
Dobra, a weź tylko odwróć się, pokażemy jeszcze tak mniej więcej jak to wygląda. O, takim busikiem sobie przyjeżdżamy do roboty. No i co? I tyle tutaj robotników jest.
Polski robotnik w Rajchu.
Idziemy sobie, a tutaj zobaczcie, jakie niektóre rajki są takie brzydkie. Siemano, teraz witam was z pola. Będę teraz zrywał truskawki i właśnie wam pokazuję, jak to się wszystko robi w łatwy sposób. Bierzemy truskaweczkę, zrywamy. Co prawda ta truskawka jest mała, więc ona się nie nadaje tutaj. Z tego. Jest malutko jeszcze, nie? O, i zobaczcie, taka truskaweczka jest w miarę duża. Obrywamy tylko lekko, żeby było chociaż centymetr, dwa centymetry ten korzonek i taka truskawka nadaje się do sklepu Edeka. Proste. No i co? I takich truskaweczek musi być dużo. Praca nie jest ciężka, jest jak, naj, jak najbardziej przyjemna. Cyk. Jedne wejście, trzy truskawki. Słabo, ale jedna do szrotu. Lecimy dalej. No niestety, szrot, szrot. Przejdzie, przejdzie. No i tyle, i to tak wygląda. No widzowie, słuchajcie. Jest nasze pożegnanie. Pożegnanie dwójki kolegów, którzy byli zajebiści i są, nie że byli, tylko są cały czas. Paulinka, która zawsze nam, kurde, robiła zajebiste jedzonko. Tak jak teraz tutaj, proszę. A nie, już ojebane.
Teraz ja gotuję.
To Rafał smaczy.
To, a to Rafał teraz zrobił jedzonko. A taki to kurde. Więcej mogę powiedzieć tyle, że teraz przeskoczyliśmy na pracę na godziny. I nie tylko zbieramy truskawki, ale na przykład też pierwsze owoce truskawki są tak jakby, wiecie, malutkie albo jakieś tam, no po prostu złe. Dlatego trzeba obciąć, żeby były lepsze.
Nie, cieplutkie.
No. No i my obcinaliśmy takie rzeczy, czyli obcinaliśmy kwiatki.
Takie czosnek. Nie, takie w sam raz. Tylko delikatnie.
No i co? Będzie jakieś plewienie na godziny. Jeszcze sezon potrwa z dwa tygodnie, dlatego jeszcze, znaczy maksymalnie dwa tygodnie.
Kobietę po
Dlatego będę jeszcze was na bieżąco informował i pokazywał na filmikach, jak wygląda nasza praca.
Nie, kim jest?
Siema, to jest Ewa. Ewa teraz się wypowie.
Hej, jestem Ewa, pochodzę z Lubelskiego, ogólnie mówi na mnie padalec.
Za to, że to jesteś.
Teraz kulisy. Pokazujemy kul- kulisy, jak to wszystko wygląda.
Wiesz, tak masz mówić. To okay.
No, cześć, nie stresuj się, Ewa.
Ok, ok.
Dobra, uwaga, start!
Chciałabym pozdrowić bardzo Alicję, ogólnie dla przyszłych, stu- e, przyszłych sezonowców. E, chciałabym powiedzieć, żebyście się nie bali Alicji, bo ogólnie ona mi dużo pomogła od dwóch lat. Jest bardzo fajną babką. Ogólnie pozdrawiam tutaj wszystkich ludzi, których poznałam. E, kamerzystę. E, ogólnie ja teraz jeżdżam wcześniej niż wszyscy, ale z tego powodu, że po prostu praca się kończy, nie mamy pogody. Truskawki po prostu gniją, nie ma co zbierać, nie ma akordu. No ogólnie spoko mi się tu pracowało, mało zarobiłam, ale więcej niż w Polsce.
Dobrze, ale bardzo naszych widzów by ciekawiło, ile mogłaś zarobić w przeciągu tych dni, ile pracowałaś. Ile dni pracowałaś?
Um, trzy tygodnie.
Trzy tygodnie, no to załóżmy dwadzieścia jeden dni około. Ile wyciągnęłaś?
Półtora euro.
Półtora tysiąca euro. Na polskie to jest ponad sześć koła.
Tak.
Nie chce mi się liczyć, nie mam kalkulatora.
Tak. Tak.
No właśnie, także widzicie widzowie, warto przyjeżdżać na truskawki, trochę się pomęczycie, ale będziecie tak szczęśliwi jak ta oto kobieta. No, także dziękujemy. Wszystko co dobre się kończy! Niestety.
Dobra.